Dobra, raz, raz! Jesteście tutaj?
Jesteście,
Jesteście tutaj? Nie słyszę! Czy jesteście tutaj? Tak! Jeszcze raz! Czy tu jesteście?
Tak jest!
Lepiej, lepiej, jeszcze raz!
Jest dobrze?
Tu jesteście!
Tak jest!
Siemandero! I to jest dopiero zabawa.
Kochani, Teraz wam pociśniemy z Piotrasem kolejny numer, który kiedyś nagraliśmy.
Jedziemy dalej.
On się nazywa Fanatyk Prawdy. Poczekajcie.
Z ładunkiem emocjonalnym.
Fanatyk Prawdy. Trzeba znaleźć bicik i już zaraz lecimy.
Dzisiaj robimy w kilku rolach D J-a.
Nie?
Mój przyjaciel.
Uliczny D J.
Także szukamy D J-a, gdyby ktoś z Białegostoku był D J-em, to zapraszamy.
Dobra. Rapapapa!
Raz, raz.
A ja ładowałem krechy, to było niezłe szambo. A ścieżka mego życia miała pseudonim Bagno. Jeszcze całkiem niedawno byłem miłośnikiem gandzi. Teraz pęka siódmy rok, jestem fanatykiem prawdy. Zakończyły się układy i przestępcze działalności. Prosperuję jako syn, chociaż byłem niewolni. Nie kręci mnie pomnik, bo zwycięstwo mam na koncie. Dzięki posłuszeństwu prawdzie, wprawdzie bez własnych osiągnięć. A ja dziś nie liczę potknięć, Jezus daje mi energię. Kiedyś byłem pod przekleństwem, dziś mam z tego doświadczenie. Dziś potwierdza mi sumienie to, że gram całkiem czysto i podbijam nowe ziemię. Niczym hrabia Monte Cristo. Wpadam na boisko jak napastnik, ze sercem wojownika, co miłością cię nakarmi. Jeśli trzeba, to uraczy życiem, za którym tęskni. To pocałunek święty, nie pocałunek śmierci. Wiem, że cię to kręci, bo to fachowcy życia. Chcesz, to zapraszam, królewski styl wita. Na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery. Wiem, że cię to kręci, bo to fachowcy życia. Chcesz, to zapraszam, królewski styl wita. Na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery. Gdzie się nie pojawię, elita diabelska pada. Bo wjeżdżam w to ścierwo z werwą jak Niki Lauda. Znowu robię skandal, bo mandat mam do tego. Karawana jedzie dalej pośród psów, które jęczą. Demony mają terror, ja serwuję im swój towar. Bo to skandal, żeby świnie przebywały na salonach. Lucyferze, oto koszmar, który będzie ci się śnił. A mój oddech na karku będziesz czuł do końca dni. Opresjonujący styl wszystkiego, co przeklęte, bo tylko to, co święte, jest objęte priorytetem. Jednego mamy króla, jednego zwycięzcę, tego, który powstał z martwych po śmiercionośnej męce. Każdy namaszczony werset produktem czystej pasji. To życiodajny deszcz, ożywiający zastrzyk. To wszystko ma sens, jeśli wszyscy umieramy. Jeśli chcesz odpowiedzi, pytaj fanatyka prawdy. Wiem, że cię to kręci, bo To fachowcy życia, chcesz to zapraszam. Królewski styl wita, na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery. Wiem, że cię to kręci, bo to fachowcy życia. Chcesz to zapraszam, królewski styl wita. Na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery.
Zaślepiony wobec prawdy, wychowany w deficytach. Właściciel maski miał wiele do ukrycia. Szerząc agresję, przyjmując mocne ciosy, nauczony znosić atak. Nienawidzący prosić, niedoceniony w trudach siebie, oceniający, wierzy w cuda. To płomień gorejący, prawda, Boża ofiara Bożego Syna przemieniła moje serce, którego nie zatrzymasz. Przyjęte ukochane komplety, we mnie siła, nowe wartości, nowa rodzina, odrodzony z Bożego Ducha. Jak ja to kocham, fanatyk prawdy, uwielbiam, nie na pokaz. Wymiana krzyżowa, potężna, moc płynąca, przyprowadziła mnie wprost do ramion Ojca. Prawdy fanatyk, chcę z tobą zostać,
Prawdy fanatyk, od początku do końca.
Wiem, że cię to kręci, bo to fachowcy życia. Chcesz to zapraszam, królewski styl wita. Na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery. Wiem, że cię to kręci, bo to fachowcy życia. Chcesz to zapraszam, królewski styl wita. Na najlepszych bitach ja wybieram te bęgery. Oto królewski styl, bez parcia na kamery.
Raz, raz, jesteście tu?
Bez parcia na kamery! Bo dla was!
Nie słychać was, nie słychać. Jesteście tu? Tak, jest, są, niektórzy są.
Wiecie, kochani, takie dwa słowa do was jeszcze może.
Raz, raz.
Jest tutaj wielu z was ludzi z różnym tak naprawdę bagażem doświadczeń, z różnym życiem. Wiecie, to nie jest tak, że tutaj chodzi o jakąś naszą przebojową historię, bo my tutaj nie jesteśmy po to, aby, abyście nam bili brawa, abyście mówili, a fajni albo nie fajni, aby zrobić jakiś skandal. My jesteśmy tutaj po to, aby powiedzieć wam, że jest droga w życiu, która jest jedyna i prawidłowa, że wszystkie inne drogi oprócz tej, która jest prawidłowa, prowadzą tak naprawdę do śmierci i my doświadczyliśmy w życiu i śmierci, i życia. Ale żeby doświadczyć życia, najpierw doświadczyliśmy śmierci. I wiecie, ta śmierć jest różna. Niektórym ludziom wydaje się, że jak prowadzą tak zwane dobre życie, chodzą se tam do kościoła, są se tam dobrym ojcem, dobrą matką, tak zwanym, jak to się mówi, dobrym człowiekiem, no to, to jakoś to jest, czy jakoś to będzie. To wszystko jest mrzonka. To wszystko jest mrzonka. I tak naprawdę Jest taki ktoś, komu zależy, abyście myśleli w ten sposób, że jakoś to będzie, że jakoś się to uda. I tym patałachem jest diabeł, który też istnieje. A najbardziej mu zależy, wiecie na czym? Abyście się śmiali, że on nie istnieje i że to takie coś w bajkach tylko. Na tym mu zależy. To jest taki kłamca. Ale tak naprawdę wiecie, jak on działa? Robi człowiekowi Saigon w głowie. Taki Saigon, że człowiek przez całe życie nie zastanawia się o, nad tym, co będzie dalej, jak umrze, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, jaka tam jest droga, tylko sobie tak żyje. Jednym też z problemów, jakich doświadczyliśmy w ogóle w tym kraju, kiedy się urodziliśmy, to to, że zostaliśmy wychowani, wychowani w takiej, a nie innej religii, gdzie teraz, kiedy ktoś mówi o Jezusie, a wy o tym słuchacie, to wielu ludzi dziwnie się patrzy, wpada w konsternację i dlatego to jest chore. To jest chore. A tak naprawdę normalne życie chrześcijańskie, wiecie, to na przykład w krajach Stanów Zjednoczonych, tam na przykład to jest norma. Nie wiecie, nie wiem czy wiecie, ale Kanye West to jest człowiek, który się nawrócił. Potężny raper znany, znany milionom, miliard, milionom ludzi. To jest człowiek, który się spotkał z Jezusem i dzisiaj też jego robotą jest to, co jest naszą robotą. Mówimy wam o tym, że jest droga i mówimy wam o tym, że ta droga jest jedna. I mówimy wam o tym, że tak naprawdę nic nie możecie zrobić, aby tą drogę osiągnąć, jak tylko to, żeby przyjąć ją za darmo, bo to dar. I ten Jezus, który kiedyś myślałem, że jest jakimś takim śmiesznym kimś, bo tak mi to zaprezentowała religia, jak byłem małym dzieckiem od małego, jakiś przepasany, jakimś prześcieradłem, nie wiadomo co kto, to ja dzisiaj wiem, że to jest najpotężniejszy kozak, kozak, rozumiecie, jaki się pojawił w dziejach ludzkości. Kozak kochający, bo on przyszedł na tą ziemię nie dlatego, żeby se umrzeć, tylko dlatego, że was pokochał i wiedział, że jeśli za was nie umrze, to idziecie wszyscy do piekła i nie ma ratunku dla żadnej osoby, nie ma żadnej szansy za żadne uczynki. Dobre, niedobre, uratował was. I jeśli nie staniecie się za to wdzięczni, nie powiecie dziękuję, dziękuję. Jedne prawdziwe dziękuję w życiu, powiedziane Jezusowi, dziękuję Ci za to, że mnie uratowałeś, to jedno dziękuję, szczere od serca, załatwia sprawę. I u mnie załatwiło. Powiedziałem, uwielbiam Cię, dziękuję Ci, że za mnie umarłeś, że poniosłeś moje błędy na swojej skórze. Stratowany, zmiażdżony, zbity za moje błędy. Niech się wam to śni po nocach, że za wasze błędy Jezus Chrystus był bity, miażdżony i dojeżdżany przez rzymskich oprawców.
Pamiętajcie, zostaliście wykupieni drogocenną krwią i to już się wykonało. A to, czy, będzie, czy pójdziecie do nieba, czy do piekła, zależy od tego, jaką podejmiecie decyzję za życia. Biorę to albo odrzucam i ustanawiam swój własny dekalog. Kochani, zagramy wam jeszcze ostatni kawałek, który z Piotrasem kiedyś stworzyliśmy, nagraliśmy do niego teledysk. <laughs> Jest to, jest to sentymentalny utwór, bo my też poznaliśmy się, wiecie, z Piotrkiem też w takich wyjątkowych, znaczy wyjątkowych okolicznościach.
Sentymentalny ładunek.
My mieliśmy podobną historię, narkomaństwo, przekręty, życie na własny kredyt, na własny rozrachunek, ale wiecie, połączyło nas nie dość, że podobna historia, to podobna działalność. On jest raperem, ja jestem raperem. Dzisiaj możemy nawijać fajne kawałeczki, możemy nieść życie właśnie dla was. Jesteśmy tu jeszcze przez chwilę dla was.
Łączy nas prawda.
Łączy nas tak zwana prawda. A co to jest prawda, zapytałby ktoś. A prawda to jest ten Jezus, którego wam przed chwilą głosiliśmy. Prawda to jest to, że zostaliście wykupieni z ręki diabła, że zostaliście wykupieni, wykupieni i dzisiaj możecie to przyjąć.
Zobaczy, zobaczcie, powiem wam jeszcze jedną rzecz, jeszcze sekundkę przed tym, jak włączysz. Wiecie, kiedy się nawróciłem, to przypomniała mi się taka sytuacja, kiedy już jako nawrócony człowiek uwielbiałem Boga wraz ze swoimi przyjaciółmi i na górze bawiły się dzieci. Moje dzieci i dzieci moich znajomych bawili się razem i słyszeli, jak śpiewamy dla Boga. Wcześniej, kiedy byłem małym dzieckiem, to widziałem, jak moi rodzice się kłócą o to, kto ma więcej alkoholu w kieliszku i o takie rzeczy, wiecie, i tak sobie pomyślałem, że jaki dobry jest Jezus, jaki wspaniały jest Bóg, że to, czego ja kiedyś doświadczyłem, zostało ukrzyżowane i moje dzieci mogą brać, mogą doświadczać dobrych wartości, widzą rodziców, którzy dają im dobry przykład, wiecie, wielu z nas jest ludźmi, którzy lekceważą pewne rzeczy. Chcę ci powiedzieć, że to dzisiaj jak żyjesz wpływa na twoje dziecko. To dzisiaj jak żyjesz, jaki dajesz mu przykład, wpływa na to, jaki człowiek się staje.
Dokładnie.
Dlaczego ja byłem narkomanem? Dlaczego taki byłem? Bo ktoś miał błąd i nie chciał się przyznać do tego błędu, wiecie? I tak dorośli żyją, pokazują dzieciom ten cały syf i tak jak wcześniej było powiedziane, nieważne czy jesteś pod krawatem, czy jesteś człowiekiem, który jest w patologii i jest biedakiem. Ważne jest to, co masz w sercu. I dzisiaj chciałem ci powiedzieć, że kreujesz historię własnego dziecka. Muzyka kreuje historię własnego po prostu dziecka i jeżeli twoje dziecko dzisiaj widzi ciebie w stanie, w którym nie powinno ciebie widzieć, to chcę ci powiedzieć, że możesz pozwolić mu wzrastać W prawdziwej muzyce, która jest muzyką serca, która jest muzyką prawdy, a nie muzyką kłamstwa. Dzisiaj tak wielu przesiąknęło tym, co jest bezwartościowe. Dzisiaj wielu przesiąknęło tym, co jest tak zwane tęczowym po prostu e, środowiskiem. I chcę wam powiedzieć, że prawda jest dla prawdziwych ludzi. Prawda jest dla tych, którzy chcą jej, którzy mają ją w sercu, którzy odpowiedzą. Jedziemy.
Jedziemy.
Raz, raz. Jesteście jeszcze tu? Ostatni numer.
Ostatni.
Raz, raz. Ej. Tak. Nie do zatrzymania jest Ewangelią mego Pana. Na sztormie każda fala jest już zatrzymana, śmierć jest pokonana. Płynie, płynie życia rzeka, nie mam innego zdania. Ta mesjański przekaz, ukochany Mesjasz zapłacił cenę krwi, wielka to cena, łamiąca każdy ciemności schemat. Mnie już nie ma, przecież razem wespół pogrzebany. Miłości poemat, krzyż to jest dokonany. Opresja, depresja, każda forma presji, fizyczna, psychiczna, w ciele przybita do deski. W ciele Jezusa mego Boga wcielonego. Nic cię nie wzruszy, właśnie dlatego kto ma uszy, niech słucha. To nie jest ziemia sucha, intelekt chce wymuszać, ma się poddać moja dusza. Poruszam się płynnie, poruszam się w prawdzie, z wieczności skrojone, powiedzione triumfalnie. Wypłynęła moc jego ran, wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong. Starodawny wąż znokautowany, zmartwychwstałego sąd. Wypłynęła moc, przez jego rany wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong. Starodawny wąż znokautowany, zmartwychwstałego sąd.
Jeśli zapomniałeś, po co w tej
Że jesteś, ci przypomnę.
Wróg pokonany, owszem, zatem Uwiłeś sobie gniazdko, chociaż chciałeś Każdy, kto cię minie z prawdą,
Co jest? iść na wojnę. sam za to odpowie.
Jarzmo, które noszę,
jest lekkie i wygodne, z tym, co na co dzień robię.
bo serce moje zgodne
Bo wziąłem miecz, trzymam tarczę i to w słusznej sprawie.
w dobrym boju walczę Zahaczyłem, bracie,
po co na tej ziemi jestem, bo wiem, kim ja byłem, nim się stałem Bożym dzieckiem byłem.
Bożym pragnieniem, ale zagubioną owcą.
Ale tata mnie pozyskał, bym wydawał dobry owoc.
Dzisiaj wiem, co to dobroć, Wiem, na kogo mogę liczyć,
która nie szuka swego. a kto jest tylko plewą.
Zarabiam na wieczność,
badam siebie samego.
Żyć tak jak życie.
Wszyscy! Wypłynęła moc! Wypłynęła moc, jego ran wypłynęła moc. Oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong. Starodawny wąż znokautowany, zmartwychwstałego sąd. Wypłynęła moc, przez jego rany wypłynęła moc. Oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong. Starodawny wąż znokautowany, zmartwychwstałego sąd.
Iluzje zaprzeczenia, blokady poranienia, imaginacje, kompromisy wypleniam. Zasadzony na czystym ziarnie, nieskazitelny, posadzony na wyżynach niebieskich biel. Nie trzeba żadnej usterki, bije orężem słowa, żadnej połowiczności, to całość nie połowa. Zjednoczony z Chrystusem, wyposażony w duchu, każde rozwiązanie dane, kwestia czy jest uwalniane, naboje przeładowane, pociski słowa. Jezus to Mesjasz, mieszanka wybuchowa. Odpalam ląd, niosąc realną wolność, ustanawiam, nie prosząc, bo mam tę Bożą zdolność. Zastoje, depresyjna mina, wypowiedziana armia zwycięskiego syna, kolano się ugina, na to imię skutek przyczyna ginie. Ja na niebieskiej wyżynie wypłynęła moc jego ran, wypłynęła moc, oświetliła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong, starodawny wąż nokautowany zmartwychwstałego są. Wszyscy! Wypłynęła moc jego ran, wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong, starodawny wąż nokautowany zmartwychwstałego są. Wypłynęła moc jego ran, wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong, starodawny wąż nokautowany zmartwychwstałego są. Wypłynęła moc przez jego rany, wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong, starodawny wąż nokautowany zmartwychwstałego są. Wypłynęła moc jego ran, wypłynęła moc, oślepiła zmrok szatan, przegrany nokautujący gong, starodawny wąż nokautowany zmartwychwstałego sąd.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy wam, kochani.
Dziękujemy wam bardzo.
Jeszcze jesteśmy tutaj przez chwilę. E, jeśli ktoś z was chce skorzystać z naszego daru, chce być uzdrowiony, uwolniony, chce porozmawiać, zapraszamy.
Jeszcze chwilę tu będziemy.
Przyjaciele, jeśli ktokolwiek wśród waszych znajomych czy rodzinie potrzebuje uzdrowienia, potrzebuje uwolnienia, a nie ma go tutaj dzisiaj, zapraszamy jutro o godzinie dziesiątej, Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem, sala sto cztery. Jesteśmy tam co tydzień. Czekaj chwilę. Jesteśmy tam co tydzień. Bóg od dwóch tysięcy lat jest taki sam. Jeśli potrzebujesz, możesz podejść tutaj jeszcze teraz, tak jak przed chwilą powiedział Rafał. Ale pamiętajcie, nieważne w jakim stanie jest człowiek, moc Boża podźwignie go i możecie zweryfikować nasze słowa. Kościół Dzień Zbawienia, sobota, godzina dziesiąta, Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem, sala sto cztery. Zapraszamy.
Amen.